Zanieczyszczenia środowiska to stan wynikający z wprowadzenia do powietrza, wody lub gruntu albo nagromadzenia na powierzchni ziemi substancji stałych, ciekłych lub gazowych. Zanieczyszczenia powietrza to substancje, które występują w naszym otoczeniu, a w szkodliwych ilościach mogą powodować zagrożenie stanu zdrowia człowieka lub mieć ujemny wpływ na stan środowiska naturalnego. Źródła zanieczyszczeń podzielić możemy ze względu na ich pochodzenie, postać, w jakiej zostały uwolnione do atmosfery oraz ze względu na sposób, w jaki następuje rozprzestrzenianie się zanieczyszczeń. Do źródeł zanieczyszczeń powietrza pochodzenia naturalnego zaliczymy m.in. pożary lasów, wybuchy pożarów. Na wskutek pożarów do powietrza przedostają się m.in. dwutlenek węgla CO2, tlenek węgla CO oraz pył. Kolejny przykład to globalne ocieplenie. Wraz ze wzrostem temperatury na całym świecie następuje topnienie lodu z zimniejszych regionów i gór lodowych, a poziom mórz wzrasta. Substancje zanieczyszczające powietrze mają różne stany skupienia. Są to ciała stałe, ciecze lub gazy, które mogą swobodnie przemieszczać się z masami powietrza. Proces, w trakcie którego następuje emisja zanieczyszczeń do powietrza atmosferycznego, to spalanie paliw kopalnych w indywidualnych paleniskach domowych, elektrowniach czy elektrociepłowniach, a także transport. Zanieczyszczenia powietrza w mieście są emitowane głównie przez tzw. źródła emisji, czyli indywidualne systemy grzewcze w domach, wysokie kominy fabryczne, a także samochody, autobusy. Ocenia się, że co najmniej 4 miliony mieszkańców naszego kraju jest zagrożonych na skutek degradacji środowiska przyrodniczego. Należy pamiętać, że wpływ zanieczyszczeń powietrza na zdrowie ludzi związany jest bezpośrednio z ekspozycją człowieka na te zanieczyszczenia. Spalanie odpadów komunalnych w paleniskach domowych, zaśmiecanie obszarów, terenów zielonych to główne źródła zanieczyszczeń środowiska przyrodniczego, co wiąże się z zanieczyszczeniem powietrza. Na obszarach szczególnie zanieczyszczonych notuje się większą umieralność z powodu nowotworów, chorób układu krążenia i chorób układu pokarmowego.
Grupami najbardziej narażonymi na zanieczyszczenia są dzieci, osoby starsze i osoby cierpiące z powodu przewlekłych chorób serca i układu oddechowego, osoby z cukrzycą, otyłością, kobiety w ciąży oraz osoby o niskim statusie społeczno-ekonomicznym. Choroby kojarzone z zanieczyszczeniem powietrza związane są z układem oddechowym. Badania naukowe potwierdzają, że jakość powietrza ma ogromny wpływ na zdrowie ludzkie. Zanieczyszczenia powietrza trafiają bezpośrednio do naszych organizmów podczas oddychania. Powodują stany zapalne i uszkodzenia dróg oddechowych. Według badań zanieczyszczenie powietrza ma wpływ na zwiększoną zachorowalność na choroby układu oddechowego, ale także na choroby układu krążenia.